Kinga dostała wiadomość o tym, czy możemy zdradzić backstage ostatniej sesji. O jakich zdjęciach mowa? Sami zobaczcie. No cóż, w takim razie jak zrobiliśmy te zdjęcia? Ale najpierw intro. Cześć, ja jestem Damian Bosak i dzisiaj opowiem Ci, jak zrobiliśmy ostatnią sesję z Kingą. Podzielimy to wideo na dwie części. W pierwszej części opowiem o samym pomyśle, a później jak go zrealizowaliśmy. Krótko przed walentynkami Kinga napisała do mnie, czy nie chciałbym z nią zrobić sesji, którą mogłaby podarować w prezencie dla swojego chłopaka. Pokazała mi zdjęcia, czyli takie zwane moodboardy, aby pokazać mi, w jakim charakterze chciałaby mieć sesję. Sam pomysł na zdjęcia jest równie ważny jak realizacja. Takie sesje na spontanie mogą wyjść dobrze, ale zdecydowanie większe prawdopodobieństwo mamy stworzenia czegoś fajnego, jeżeli się do naszej sesji przygotujemy. Tak więc wiedzieliśmy, że z tła ma wystawać głowa, to był główny koncept tej sesji. Po drugie, chcieliśmy, aby dominującym kolorem był kolor czerwony. Po trzecie, Kinga chciała, aby na ustach było namalowane serduszko. No i ostatnią rzeczą bardzo ważną dla nas też było, aby te zdjęcia nie wyszły zbyt cukierkowo. Realizacja sesji. Jako że mieliśmy z góry ustalony pomysł, to Paulina zaczęła od razu malować Kingę, a ja zacząłem przygotowywać nasze studio. Do realizacji tej sesji potrzebowaliśmy przynajmniej jedno tło, które mogliśmy zniszczyć, czyli wyciąć w nim dziurę, aby można było przełożyć przez nią głowę. Akurat miałem jedno takie białe tło, które było już dość zniszczone, jednakże jak je odwróciłem, to z drugiej strony wyglądało całkiem nieźle, dlatego wykorzystaliśmy je do tej sesji. Ponieważ w pierwszym tle zrobiliśmy dziurę, oznacza to, że wszystko będzie przez nie widać. Dlatego z tyłu, w okolicy jednego metra, postawiliśmy drugie białe tło. Z początku z założenia chcieliśmy zrobić portret, dlatego rozcięliśmy tylko bardzo małą dziurę w naszym tle, tak aby zmieściła się głowa. Następnie, w trakcie trwania sesji, jak już otrzymywaliśmy kadry, które chcieliśmy, to po prostu cięliśmy to tło dalej, tak aby pokazać większą część sylwetki. Do oświetlenia tej sceny wykorzystaliśmy trzy lampy. Pierwsza, jako światło główne, miała założony softbox dziewięćdziesiąt na sto dwadzieścia i była ustawiona bardzo blisko, troszeczkę nad modelką pod kątem. Druga lampa z dokładnie takim samym softboxem leżała na ziemi i wypełniała nasze cienie. Trzecia lampa natomiast była ustawiona za Kingą, bez żadnych modyfikatorów, po to, aby doświetlić nasze drugie tło. Lampy były ustawione na tyle blisko, że czasami niestety, ale statyw czy sam softbox chodził mi w kadr. No i musiałem później to wyretuszować w Photoshopie. Jak już mieliśmy kończyć sesję i zaczęliśmy oglądać zdjęcia, które stworzyliśmy, to okazało się, że na jednym ze zdjęć ta lampa trzecia, która doświetlała nasze tło, po prostu nie błysła, przez co to tło zamiast białe było szare i uznaliśmy, że to bardzo fajnie wygląda i wróciliśmy jeszcze raz na plan i zrobiliśmy kolejnych około stu zdjęć. Tak więc czasami przez taki drobny przypadek, jak niezadziałanie sprzętu, można dojść do czegoś, że wzbogaci to Twój pomysł w jakiś tam dodatkowy sposób. Pod tym wideo znajdziesz link do portfolio Kingi oraz naszej makijażystki Pauliny. Jeżeli Ci się spodobało to wideo i chcesz więcej wskazówek yy, dotyczących fotografii oraz postprodukcji, to proszę zasubskrybuj mój kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku.